I have a dream, that's all I need.
Wpadki są rzeczą nieuniknioną, jeżeli chodzi o gry, ponieważ w każdej, ale to każdej grze znajdziemy jakiegoś buga, glitcha, który albo ułatwi nam grę, albo ją trochę pogorszy. Jednak jak to wygląda z Brawl Stars? Czy tam są jakieś wpadki? No oczywiście, że tak. Ale jakie one są? No dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, oglądając dziesięć najbardziej popularnych bugów tego miesiąca. Także jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, klikając w ten czerwony guzik na dole. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania tego materiału. A zaczynamy od wpadki, w której to możemy pokonać naszego bossa na boss fighcie w zaledwie kilkanaście sekund, no może minutę, dwie, no trochę to się zejdzie, ale dzięki temu bugowi można zgliczować bota tak, że nie będzie się ruszał. A jeżeli nie będzie się ruszał, no to wiadomo, że gierka będzie naprawdę łatwa, no i łatwy boss do pokonania. Jednak jak to zrobić? Cóż, do tego będzie potrzebna szelka i dojście na mapę między takie dwie, jakby takie dwa jeziorka, powiedzmy, nazwijmy to sobie jeziorka, takie między dwie wody. No i tam naszego bota da się zgliczować w ten oto sposób, co widzicie teraz na ekranie. Jest to bardzo skuteczne i dzięki temu nasz bocik, nasz boss jest łatwym celem. Ojejku, ten błąd, który zaraz zobaczycie, to jest istny Armagedon, ale nie no, serio, bardzo dziwnie to wygląda. Mamy sobie giereczkę, co nie, normalnie siedzimy w lobby i patrzymy. Mamy Rosę, no Rosa wygląda normalnie, nic dziwnego. Mamy Tarę, no wygląda normalnie, chyba nic tam się nie różni. Mamy Max, no chyba też wygląda normalnie, ale nie, wait, przyjrzyjcie się jej ciału. No właśnie, jest całe czarne. Całe czarne, że zęby białe, oczy widać też tak na szaro. Wow, wow, że taki glitch się zrobił. No wygląda to naprawdę lol dziwnie i według mnie jakby taki glitch mi się przytrafił, to byłbym naprawdę zdziwiony, bo sami widzicie, jak to wygląda. Zbieranie starpointsów jest naprawdę żmudną rzeczą, ale się opłaca, ponieważ można za nie wyciągać skiny oraz można też skrzyneczki. Jednak po co zbierać starpointsy, kiedy nagle w sklepie wyświetla ci się oferta złotego mecha Crowa za osiemdziesiąt gemów? No, no halo, postać za starpointsy, jeszcze za dużą ilość starpointsów, wyświetla się normalnie za gemy. No i wyobraźcie sobie, że taka osoba z tym bugiem kupuje tą postać i po kupieniu okazuje się, że to jest całkiem inny skin i co innego dostaje. Wtedy ja osobiście byłbym bardzo wkurzony i tutaj bym mógł się pruć, ale no sami zobaczcie, jak to wygląda. Jestem ciekawy, co by się stało, gdyby ta osoba kupiła tego skina. Czy normalnie by go dostała, czy może by go dostała i po jakimś czasie by zwrócili jej gemy i zabrali tą postać, czy by wszystko przebiegło normalnie. Ciekawe, jakby to się zakończyło. Jak pewnie wiecie, jeżeli postawi się wieżyczki pana P, no to wychodzą z niej takie małe pingwinki. Jednak jeżeli na tą wieżyczkę pana P rzucimy sobie e, krzaczki naszego Sprouta, to wtedy pingwiny będą respiły się i tutaj dziwna rzecz, w panu P, tak. Nawet jeżeli nasz pan P będzie stał na drugim końcu mapy od tej wieżyczki, to te pingwiny będą respiły się w panie P. Także naprawdę dziwny bug, który w sumie jest trochę przydatny, bo szłoby to wykorzystać w grze, no bo wiecie, jesteśmy sobie mister P i nagle nam się respi bocik obok nas, no to byłoby naprawdę pomocne w niektórych oczywiście sytuacjach. Pamiętacie tą czarną Max, którą wam pokazałem kilka minut temu? Cóż, e, zaraza czarności się rozprzestrzenia. Zobaczcie na tego screena, na którym to wszyscy zadymiarze są czarni. Tak jest, wszystkie postacie stają się czarne, także ciemność nadchodzi. Już e, twarze widać u nielicznych, u Franka widać twarz, Karla, Emz widać, ale El Primo twarzy nie ma, Spike twarzy nie ma. No tragedia, tragedia. Normalnie nowy wirus, czarnowirus. Wow, to są pierwsze słowa, jakie powiedziałem, patrząc na tego glitcha. Tu się odwaliła taka akcja, taka akcja, że mam totalnego mindfucka. No normalnie, normalnie nie mam pojęcia, co tu się stało. Znaczy wiadomo, co tu się stało, ale to wygląda tak wytyfy. Wygląda, jakby było, no, oszukane, zmontowane jakoś, ale nie dałoby się tego podrobić, bo takim mobizenem jeszcze tam jest z boku odliczenie czasu i w ogóle, więc widać, że to jest oryginalne i widać, że jest naprawdę dziwne i naprawdę mocno zbugowane. Oczywiście w grze tego nie wykorzystacie, bo to jest na mapie treningowej, ale e, wow, ciekawe, czemu tak się w ogóle tutaj wydarzyło. No jeżeli chodzi o bugi ze skinami, to tutaj często zdarzają się jakieś rzeczy. Na przykład jeżeli chodzi o jednego z nowszych skinów, a mianowicie Tanuki Jessie, to jeżeli przyjrzycie się jej koleżce, jej działkowi, no to zobaczycie, że jest no troszeczkę zbugowane i wygląda naprawdę dziwnie. Ciekawe, czemu nikt na to nie zwrócił uwagi, bo ja osobiście też na to za bardzo uwagi nie zwróciłem, ale teraz tworząc ten odcinek tak patrzę i rzeczywiście u Tanuki Jessie ta wieżyczka no trochę dziwnie wygląda. A tak swoją drogą, jeżeli mówimy o tym skinie, to jest to skin za sto pięćdziesiąt gemów, więc w sumie dajcie znać, jaki jest najdroższy skin, jaki zakupiliście. U mnie będzie to skin za osiemdziesiąt gemów, już nie pamiętam dokładnie, który to był skin, ale to był najdroższy skin, jaki kupowałem i w sumie za dużo skinów w Brawl Stars nie mam, ale teraz będzie Brawl Pass, niedługo wychodził, więc prawdopodobnie tam jakieś rzeczy się pojawią ciekawe i mam nadzieję, no wiążę z tym plany ciekawe jakieś i na pewno sobie taki karnecik, jeżeli się pojawi, to zakupię, a wy będziecie kupowali? Dajcie znać na dole w komentarzu, czy macie zamiar, w ogóle planujecie i w ogóle co sądzicie o tym wszystkim, co tutaj było przedstawione.
Ja rozumiem, że Sproucik jest O P i może sobie na Brawl Ballu rzucić swoją ścianę i zablokować całą bramkę. No okej, jest pro, ale ja się pytam, jakim cudem bramka została zablokowana za pomocą niewidzialnej ściany? No to jest ewidentnie glitch. Ewidentnie glitch, który psuje grę. No i tu się nie okłamujmy, bo zatrzymał piłkę na linii. Na linii, rozumiecie? Na linii. Wyobraźcie sobie, jak drużyna, która strzelała, jak osoba, która strzelała, musiała być wkurzona, kiedy strzela sobie piłkę normalnie do bramki, a tam bum i co? I zatrzymuje się ta piłka prosto na samej linii. No totalna masakra. Ja sobie tego nie wyobrażam, szczególnie jakby to się działo na jakimś championshipie albo innej ważnej rozgrywce. Nawet w zwykłej grze jest to bardzo denerwujące, szczególnie jakbyśmy... No zobaczcie wynik, oni przegrywają zero do jednego i zostało pięć sekund do końca gry, czyli ten gol, ten gol, który tutaj widzicie, on miał zrobić remis, a przez to, przez tego glitcha, no nie ma remisu i przegrali. No ja bym był zły, bo stracili pucharki, stracili osiem pucharków, a przecież tu był gol strzelony. No ewidentnie, ewidentnie coś poszło tu nie tak. Spodziewałem się wielu rzeczy przeglądając te bugi, ale śpiewających skinów w sklepie to nigdy, totalnie nigdy bym nie przewidział. Ale tak, była taka sytuacja, że klikało się na skina, nie odpalał się jego podgląd, ale za to, za to było słychać, jak ta postać krzyczy i klikając tak wszystkie postacie, można było sobie stworzyć muzykę ze skinów w sklepie i one normalnie, tak można powiedzieć, że śpiewały. No, swoje okrzyki wydawały, ale to wygląda naprawdę fajnie i według mnie taki glitch na plus. Bardzo pozytywny glitch, śmieszny glitch. No, słabo byłoby, jakby ktoś serio chciał kupić skina, ale na taki glitch na raz, na takie jedno użycie, no fajny, naprawdę śmieszny filmik z tego powstał. Zresztą, jak sami tutaj widzicie, mi osobiście ten glitch e, przypadł do gustu, no bo nie spodziewałem się totalnie. Wchodzą do tego sklepu, klikają, no i co tu się dzieje, co tu się dzieje? Niby jest glitch, nie ma glitcha, ale zastanawiałem się chwilę, o co chodzi i patrzę, skiny śpiewają, no totalna rozwałka. Ja rozumiem, że jeżeli Bea postawi miodek, to może się trochę rozlać w nieprzewidywany sposób, ale żeby jak Bea postawi swoją moc i e, ule- użyje tak jakby naszego e, pięknego garneczka z miodem, to miodek się nie rozleje obok garnka, rozleje się dziesięć metrów dalej i tam dziesięć metrów dalej, gdzie jest rozlany ten miodek, no nie ma efektu miodka, a przy garnku jest efekt miodka, no. Bardzo, bardzo dziwny bug, w którym to, jak sami widzicie, wszystko jest trochę oszukane, no bo przy garku nie ma miodu, więc idzie sobie normalnie gracz, a jakiś przedmiot stoi, no nie wiem, jakiś nubek sobie gra, więc nie wie, co to jest.
i przechodzi obok tego i go zaczyna spowalniać. No, to byłoby już troszeczkę chamskie, szczególnie jeżeli ten miodek jest dziesięć metrów dalej i na ten miodek dziesięć metrów dalej każdy normalnie może wejść i normalnie chodzić. No, dziwny błąd, ale jak sami wiecie, błędy zdarzają się w każdej grze. A więc w tym materiale to było na tyle. Jak wam się podobało, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba z dzwoneczkiem, klikając ten czerwony guzik tam na dole, aby stał się szary. Lecimy po dwieście tysięcy. Może się uda do końca roku, taki jest przynajmniej cel. A do tego, moi kochani, zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Discorda. Discord nazywa się Tosty Rosta, linka macie tam na dole w opisie. I na Discordzie, kochani, planuję e, nagrywać odcinki z widzami na kanał Rost Games i w sumie tak też robię. I też na tym e, Discordzie cały czas siedzę, więc jest szansa ze mną pogadać, czy to na czacie głosowym, czy to na czacie tekstowym. Oczywiście do tego zapraszam też na inne socjale, między innymi Instagrama, który link jest również w opisie, na fanpage'a, na Twitcha i tak dalej. Na Twitchu w ogóle będą niedługo streamy, bo na razie są na YouTubie, ale planuję też robić na Twitchu, także wpadajcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku z Brawl Stars oraz Robloxa. Swoją drogą dajcie znać, co tutaj u mnie najbardziej lubicie oglądać.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear?